DJ, generally I have a firm no dancing policy, but if she asks, you cannot say no.
A teraz muzyka. Żelazna zasada. Nie tańczymy. Ale jeśli cię poprosi, nie możesz odmówić.
Dancing's the one thing I'm not worried about. But if there are
Tańcem się nie martwię,
I'm sorry,
people there and I get worried stand and I...
ale jak tam będą ludzie?
I hate to be a stickler, but I need to be thorough.
Wybacz, że jestem pedantem, ale muszę mieć gruntowną wiedzę.
Can you show me what you mean by you're not worried about it?
Pokaż, dlaczego nie martwisz się tańczeniem.
Trust me.
Zaufaj. Wiesz, co będę robił. O to właśnie chodzi.
That's what it's all about right there. See how it gets bigger?
Widzisz, jak się rozrastam?
Now I'm gonna start the fire.
A teraz rozpalę ogień.
But the feet are going.
Moje stopy wciąż w ruchu.
I start the fire, I make the pizza.
Rozpalam ogień, robię pizzę.
Hips are always going.
Biodra ciągle w ruchu.
Can't get enough hip.
Ruchu bioder nigdy za wiele. A teraz czyszczę uszy.
The Q-tip.
Czyszczę.
Q-tip.
Czyszczę.
Q-tip. Throw it away.
Wyrzucam.
Mm-hmm. That's not working.
To nie działa.
Hit it with this.
Robię to.
Don't ever do that again.
Nigdy więcej tego nie rób.
Do you hear me?
Słyszysz?
Just expressing myself.
Wyrażałem siebie.
No.
Nie.
No.
Nie w ten sposób.
Mm-mm. Not like that, you're not. All right?
Dobrze?
This is where you live.
Skoncentruj się na tym.
Right here.
Właśnie na tym.
You live right here.
Robisz to tak.
Okay? This is home.
To twoja baza.
None of this.
I nic z tych rzeczy.
I don't want to see none of that. We don't need no pizza. They got food there.
Żadnej pizzy. Mają tam jedzenie.
Elbows 6 inches from the waist, 90-degree angle.
Łokcie 15 cm od pasa. Kąt prosty.
Don't you bite your lip.
Nie zagryzaj warg.
Stop it.
Przestań.
Okay? Women relate dancing to sex.
Kobiety wiążą taniec z seksem.
All right? Even a great dancer can lose it with one of these.
Nawet świetny tancerz straci przez takie coś.
Okay, see, now that's what I need to be learning.
I tego właśnie powinienem się uczyć.
Can't stop it.
Nie mogę przestać.
You cannot stop it.
Nie można przestać.
Next subject.
Następny temat.
Get out.
Wynocha.